Schab duszony w winie z oliwkami to danie kuchni śródziemnomorskiej, które przygotowuje się stosunkowo szybko, a jednocześnie oferuje nam bogactwo smaków. Zaczynam oczywiście od przygotowania mięsa. Wycinam kotlety schabowe o grubości mniej więcej dwóch centymetrów. Przyprawiam solą, pieprzem, a także igiełkami rozmarynu, skrapiam oliwą z oliwek i porządnie nacieram. Odstawiam na dziesięć do dwudziestu minut, żeby przyprawy miały szansę popracować nieco z mięsem. Po tym czasie rozgrzewam mocno patelnię, może być sucha, ponieważ mięso jest nasączone oliwą, i układam na niej schaby. I wsłuchuję się w te cudowne skwierczenie, po czym ścieram na nie skórkę cytryny, która doda nam bardzo dużo smaku i przede wszystkim aromatu. Po mniej więcej dwóch do trzech minutach schaby przewracam na drugą stronę i podlewam moim ulubionym składnikiem, białym wytrawnym winem. Używajcie tylko takiego wina, które lubicie. Najlepiej wcześniej kieliszek spróbować albo butelkę. Od razu dodajemy całe ząbki czosnku i oliwki, zielone i czarne. I jeszcze składnik, który nam skontrastuje nasze danie. Całe pomidorki koktajlowe. Pod koniec duszenia, czyli po mniej więcej dziesięciu minutach, dodajemy spory kawałek masła, które sprawi, że sos będzie bardziej aksamitny i gęstszy. Wykładam naszą potrawę na talerz i dekoruję świeżymi listkami oregano. Takiego schaba przygotowuje się łatwo i przyjemnie, a aromaty przenoszą naszą wyobraźnię na południe Europy. Więc uruchomcie i swoją wyobraźnię i koniecznie zróbcie to w domu.